No witam, witam was widzowie, z tej strony WujekMelek, a to jest kolejny odcinek z Call of Duty Modern Warfare 2, widzowie. Lecimy z tematem normalnie, nie inaczej. Kolejna misja nas czeka w tej pięknej gierce. Ciekawe, co dzisiaj będzie.
Gentlemen, the missiles vector puts it en route to the East Coast. We will lose the White House.
We've rebuilt it before. We'll rebuild it again.
Casualties?
Possibly 30 to 50,000. Depends on the exact location of the detonation. All systems will go down.
General Shepherd, you warned us. We should have listened.
When they speak of this moment, we will not be the ones who stood guard while America died. One man is responsible for all this. Makarov must be brought to light.
Whatever you need, General, you've got a blank check.
Ma pan wolną rękę? No ciekawie, co on wymyśli. Lecimy widzowie z tematem, zobaczymy, co tu znowu będzie się odwalać.
Dagger 2-1, this is Overlord. Do you copy?
Drugie słońce.
Dagger 2-1, this is Overlord. How copy? Over.
Ej, ale to było. Co jest? Co się tu dzieje się? Było w poprzednim to odcinku. Ała! Pyk, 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 pyk. Oszczędność amunicji. Dziękuję! Oszczędzaj amunicję, panowie. Ciężko będzie. No i to by było na tyle. No ogólnie to mamy przesrane. Co jest grane? Ty, w kosmosie jesteśmy.
Come in, This is ISS Control.
Co tu się odwala?
Houston's requesting a feed from your helmet cam, over. They want you to look over towards the dark side of the Earth. Should be cresting the horizon about 15 degrees east of the starboard PV arrays. There it is. We're getting your feed, Sat-1. Come in, Houston. Are you getting this?
No leci rakieta.
ISS video feed from Sat-1 is clear. Sat-1, keep tracking the bogey. We're looking into it. Stand by.
Houston, we're not scheduled for any satellite launches today, are we?
ISS Houston, stand by. We may have a problem here.
Chyba mamy problem. Taki mały. Który leci sobie nie wiadomo gdzie.
Houston, this is ISS.
No to po chłopie. Kabum! Dziękujemy za uwagę. To zrobił kapitan Price. Proszę mnie stąd wypuścić. Uciekajmy stąd.
Get off the street now! Go!
Szybko, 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 szybko. Wow, wow, wow. Aha, no i zginąłem, widzowie, niestety. Aha, jeśli wróg jest w twoim zasięgu, to ty jesteś w zasięgu jego. Aha. Uciekajmy stąd. Teraz pójdę w prawo. Elegancko. Hoppa. Jazda, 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 panowie. Tu jest budynek. Do budynku.
Just keep moving!
Gotowe, widzowie. Jesteśmy bezpieczni na razie. Co się tam dzieje? Wow!
What the hell are we gonna do now, man? Russians got us outnumbered, shit's falling from the sky.
Ma amunicja, jest.
We're totally hooped.
Get a grip, Corporal. Our weapons still work, which means we can still kick some ass, what?
Wy tam chcecie iść? Ja tam nie idę.
They're here.
You going out there? Are you nuts?
Oszalał, no. Chyba po wszystkim, tak?
It's over. Come on. We still have a war to fight.
Sierżancie, prowadź.
What the hell happened here?
Nie chcesz wiedzieć, co się tu dzieje.
It's quiet. Is your red dot working? Mine's out.
Ulala. Biorę. Reloading. Elegancko.
Sit down. Comms, too.
Wow. Check it out, man.
There's not even a street light for blocks. Damn it. All right. We gotta regroup with whoever's left out there. Corporal Dunn, take point.
Chyba to będzie, widzowie, lepsze. Bo jest zwykły mechaniczny celownik. Bo ten niestety zdechł. Jak wszystko.
Door! Door! Or we will fire on you! I don't remember the damn countersign, all right? I'm just a runner. Don't shoot!
To był odzew.
Response is Texas, soldier. What do you got?
Colonel Marshall's assembling a task force at Whiskey Hotel. You guys need to keep heading north. So where are you going then? Tell everyone else. Get to Whiskey Hotel. Go!
You heard the man. Let's go.
Nie znam cholernego odzewu. <laughs> Okej, ja bym do niego strzelał.
Done. You're up.
Hooah.
Clear. I got our six. Copy that.
Musi być tu czysto, bo chłop stąd wyleciał. Coś tam tupie. Sierżancie.
Star.
Ła! Dobra, wjeżdżamy tam na pełnej, widzowie. Tak, tak, byczku. No głupole. Zmówili się przeciwko mnie. Nie ma żadnego RPGa. Uspokój się, chłopie. Ja tu nad wszystkim panuję. No, akurat musiał mnie trafić, tak? Tym RPG-iem cholernym. Prowadźcie teraz wy.
Holy! Contact! Glass off!
Poszło. Wjazd. Na pełnej, na pełnej, panowie. Nie bójmy się. Trzeba szturmować. Trzeba naprawić ten bajzel.
They're dead, right?
Jazda.
Room clear. Let's go.
Jestem gotowy, idziemy dalej?
There's the Eisenhower building. Whiskey Hotel's on the other side.
Oh, man, we gotta go out there.
Musimy, żołnierzu.
Done. Check the vitals. We'll cover you.
No, he's gone. He's gone.
Keep quiet. Got a visual on 3 tangos. Stay low. Move into position. Clear shot.
Мы вас вытащим!
Smoke 'em. Move up.
What about those guys inside?
What about
Niech się kiszą. Ty, ale może sprawdzimy. Czekajcie, widzowie, ja tam wskoczę.
It's clear.
Nie wiem, gdzie to wpadło. A, trudno. Idziemy dalej. Taki fajny granat do środka to by pasował.
It's worse, man. Dodging falling helicopters and freezing my ass in this monsoon.
Quiet. I think I see something. Hold your fire.
Are they friendly?
I don't know. Star! Cover me. Star!
Say Texas, damn it. Just say it.
To chyba nie nasi. Ja ich załatwię. Albo oni mnie załatwią. Ła, pachołek! No kurde, znowu granata rzucili.
You're up, Mike. Let's go.
Czysto, idziemy. Znaczy nie wiem, gdzie idziemy, ale idziemy. Sierżancie, prowadź, ty wiesz, gdzie iść.
Watch for movement.
Dobra, wypatruję ruchu.
Move up.
Super. Mam przejście tutaj. Opa. Nie, lepiej przeskoczyć tutaj. <laughs> Ciekawe. Idziemy dalej.
Feet dry. Cut the chatter.
Kto jest? Kto mnie tutaj molestuje?
Here, point.
Chodzimy, schodzimy na dół. Nie ma problemu. Co tu odkryjemy? Pyk, czysto. Czysto, czysto, czysto. Dali przejścia brak.
Whoa, check out the seal on this door. I thought the president's bunker was under the West Wing.
No, that's just for tourists. This must be the real thing. Open it up.
Real or not, man, this place is history. Hope they got out in time.
Dobra, idziemy. Albo nie idziemy. Kolejna misja wpada normalnie, widzowie, lecimy z tematem. Tylko nic nie ma. Dlaczego się nic nie pokazuje? Ogólnie to ja w opcjach musiałem wyłączyć shadery, bo coś tam blokowało niektóre misje. Brawo Delta. Dzień piąty. Dobra, idziemy. Dobra, widzowie, idziemy. Musiałem poprawić ustawienia.
Hustle up! Get to Whiskey Hotel! Oh!
Dobra.
Sounds like the party got
Sierżancie, prowadź.
Roger that. Stay frosty.
Jestem czujny, zawsze i wszędzie. Monitor z dupą.
240 Bravo! Get more men moving on the left flank!
Dobra.
Sir, what's the situation?
Dalej celowniki nie działają.
Looking at the high ground, There's still power in the White House!
That means we still have a way to talk to Central if we can retake it.
Biorę to.
Now get your squad moving up the left flank! Go! Man down!
Idziemy, widzowie. Trzymajcie się. Ała, ała. No wy sobie chyba żartujecie z tymi granatami. Denerwujecie mnie. O, to nasz, przepraszam. Ała! Co jest grane? Ale mi ktoś przywalił ładnie. Dobrze się bawicie? W tym białym domu? Jazda, jazda, jazda. Ała, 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 ale grubo poszło. Żyję. Nie żyję. Ja chciałem dobrze, ale wyszło jak zwykle. Niestety. Od nowa. Nie ma problemu. Sierżancie, prowadź. Osłaniać cię? Nie ma problemu. Rozwal to światło. Ale ktoś tu ładuje ładnie. Ktoś ma aima. No znowu ten granat. Siema, byki. To tylko ja. Ale co jest grane? Widzowie, chwila odpoczynku. Macie tam. Rozwalę tą budę tam zaraz. <laughs> O tak. Pyk. Dostał kolejny. Trochę niżej. I teraz dostanie. Oh yeah. Kapralu, wstawaj. Ale ładują. Czy oni w ogóle ładują? A, dostał w dupcie. Jazda, jazda, jazda. Kurde, schował się tutaj dziwoląg jeden. Poszło. Wchodzimy. Jeszcze któryś?
Done! Get the door! Done!
Sarge, are you reading this?
That's why we gotta go! Now get the door!
Roger that.
Zielone flary? Nie ma problemu. Ale bydło. No ten z RPG-iem idzie przez środek. No głupi. No głupol. Ała. Ty, co ty, na mównicę wchodzisz? Nagrałeś się już odcinek?
Contact, you're 1 o'clock.
Kurde, łajdak. Poszło. Jakie kur... Co się tu dzieje? A ty gdzie? No nie, przeładowane, jak to się stało, widzowie? Dostał! Ktoś tam zajęczał. Idziemy.
We got less than 2 minutes before they flatten the city. We gotta get to the roof and stop them.
Uspokój, że się.
2 minutes, let's
Dead, dead, dead.
90 seconds, we gotta push through.
90 sekund. Ale do czego?
Move up, go, go!
Dobra, biegnę przed siebie. Reloading.
1 minute to weapons release. Go, go, go! Clear up! Let's go!
Skąd ty się tu wziąłeś?
To the roof, move! 30 seconds. We gotta get to the roof now! Go, go!
Ja też chcę. O! Nie strzelać!
Countersign detected at Whiskey Hotel. Abort, abort. We got a countersign. Abort mission.
Aborting weapons release. Rolling out.
So, when we going to Moscow?
Not soon enough, man. But I know we're gonna burn it down when we get there.
When the time's right, Corporal. When the time's right.